No siema.
Cześć.
Widzę, nie odpuszczasz po Babiej Górze.
No nie, bo tam zobaczyłem, że jednak trzeba ćwiczyć formę.
A,
A generalnie polecam bieg, bo coś niesamowitego wstać o 3 w nocy, wystartować na górę i zobaczyć całą panoramę Tatr o wschodzie słońca.
to tak jak z pierwszym maratonem, może spróbuję za rok. Przypominaj się.
Ja akurat maratonu nie biegłem, stwierdziłem, że nie chce mi się biegać 42 km, bo to daleko, ale po górach już i owszem.
Super, fajnie. Dobrze, że się spotkaliśmy, bo chciałem pogadać z Tobą o Twojej nowej roli, nowej, starej, tak, bo nie widzieliśmy się przez pandemię, ale widzę, że w IBM-ie Powerami się zajmujesz. Dlaczego taka decyzja?
Wiesz co, dlaczego IBM? Bo gdzieś tam zawsze jakby od lat młodzieńczych, dziecięcych on gdzieś tam się pojawiał jako pierwszy komputer, potem jakieś oprogramowanie, gdzieś tam się pojawiła nazwa IBM. Powery jakby gdzieś zobaczyłem pierwszy raz w mojej pierwszej pracy w IT i jakby od tamtej pory gdzieś one zawsze z boku były, potem się gdzieś głównie nimi zajmowałem i to trochę technicznie, i potem handlowo. Stąd to połączenie jakby dwóch takich najważniejszych wydarzeń w życiu informatycznym moim, IBM i Powery.
Okej, czyli taka pierwsza miłość. Mógłbym to podsumować.
Coś w tym stylu.
<laughs> No to dobrze, to fajnie. A teraz powiedz, dlaczego klienci powinni wybrać technologię IBM Power?
To klienci mają różne wybory, bo niestety część klientów patrzy na cenę i tutaj nie zawsze jakby jesteśmy w stanie zaproponować nasze rozwiązanie. Na szczęście to się zmienia pod kątem dojrzałości firm w naszym kraju, gdzie jednak liczy się bezpieczeństwo, to jest po pierwsze, skalowalność, bo wszyscy liczymy na to i te firmy też głównie liczą, że będą się rozwijały i ten biznes będzie ich rósł, więc to mamy drugi argument i ciągłość działania.
Co masz na myśli, mówiąc bezpieczeństwo?
Bezpieczeństwo, jeśli chodzi o, po pierwsze, awaryjność, jeśli chodzi o serwery Power, są one według raportów Najmniej awaryjne, z najmniejszym czasem niedostępności systemów, są najmniej podatne na wszelakie luki i inne oprogramowania złośliwe.
Okej, dobrze, przeszliśmy powiedzmy platformę, mamy ten hardware, ale co na tym możemy zaimplementować? Jakie aplikacje, jakie środowiska klienci implementują na IBM Power?
Bo to też nie jest jakby żadna magia, bo ten serwer Power, poza tym, że inna architektura procesora, on się niczym nie różni od innych, więc to jest ta główna różnica. Ale jakby większość aplikacji biznesowych wykorzystywane obecnie na rynku są wspierane pod systemy Unixowe i Linuxowe. No, nie obsługujemy Windowsa i raczej to się nigdy nie zmieni.
No okej, to wiadomo, to jest inna architektura, inny świat, ale tak, inna jakość, ale Linux jest, wspomniałeś o Linuxie, Linux jest jednym z znaczy jest czołowym systemem operacyjnym, który jest obecnie implementowany w całym środowisku IT na wszystkich komputerach, jak zliczymy ze świata.
Inna jakość.
Także jak na Powera go możemy zaimplementować, czyli widzę, podążacie za open source'em, tak mógłbym podsumować <laughs> troszeczkę.
No tak nie do końca za open source'em, bo z open source'em jednak mi się kojarzy takie powiedzenie, że Linux is for free when time is not value, tak? I to jest prawda. Stąd powstały dystrybucje Linuxa wraz ze wsparciem. Tutaj podam przykład Red Hata i też w powiązaniu z IBM-em, bo IBM jest właścicielem Red Hata. To są dystrybucje, w których my zapewniamy klientowi wsparcie takie same jak normalnie komercyjne systemy. Tak?
W jakich zastosowaniach biznesowych klienci wykorzystują IBM Power?
No i tu bym tak naprawdę na chwileczkę wrócił do samego procesora, który się, jakby tak jak mówiłem, różni architekturą. Ale czemu? Po pierwsze, mamy mniejszą ilość korów, za to one są wydajniejsze około 2,5-3-krotnie od konkurencji i większą ilość wątków. Więc mając to i mając aplikacje typu na przykład SAP, jeden jakby z najbardziej popularnych systemów ERP-owych, czy aplikacje, które wykorzystują bazy danych Oracle'a, no to jakby tutaj mamy po pierwsze dużo większą wydajność per core, to jest jakby jedno, co daje klientowi. I przechodzimy na chwilę do licencjonowania. Producenci licencjonują bardzo często swoje produkty właśnie per core, per procesor. Dzięki technologii IBM-a, że mamy mniejszą ilość korów o większej wydajności, klient potrzebuje mniejszą ilość licencji, co w przypadku liczenia TCO wychodzi korzystnie dla klienta.
Wspomniałeś, opisałeś Oracle'a, tak? Co możesz powiedzieć na temat klientów SAP-owych, tak? Bo oni stoją przed migracją swojego środowiska do SAP-a HANY, tak? I jak tutaj IBM, jaka jest odpowiedź IBM-a na potrzeby tych klientów w tym momencie?
Mi się to akurat to podoba w przypadku SAP-a, bo to nie jest pytanie, czy klient się zmigruje do HANY, tylko kiedy się zmigruje do HANY, bo tutaj niestety SAP postawił jasne warunki. I tak naprawdę mamy dwa modele możliwości postawienia sobie infrastruktury pod SAP. Jest to model w appliance, gdzie mamy gotowe pudełko, którego zbytnio nie możemy rozbudować. Jest to model TDI, tu się właśnie wpisuje IBM ze swoją technologią IBM Power i można do tego dołożyć storage. I znowu jakby wrócę do po pierwsze bezpieczeństwa, no bo musimy pamiętać, że system ERP-owy Jest tym krytycznym systemem, który jakby jego ciągłość działania ma wpływ na działanie firmy. I coraz częściej firmy zaczynają liczyć, ile ich kosztuje czas niedostępności systemu. My z naszą technologią właśnie w modelu TDI jesteśmy w stanie klientowi zbudować rozwiązanie jakby skalowalne od samego początku, to jakie są jego aktualne potrzeby, z możliwością rozbudowy w trakcie rośnięcia firmy, tak? Czego nie daje wersja Appliance. No i tak samo jak i przy Oraclu jest to kwestia wydajności samego procesora, tak? Że jakby znowu potrzebujemy mniej, żeby osiągnąć tą samą wydajność.
Okej, super. Jak wiemy, SAP HANA działa na dwóch systemach operacyjnych, tylko są wspierane. Jednym z nich jest Red Hat. Dlaczego Red Hata warto wybrać jako system operacyjny pod SAP HANA?
Tak naprawdę Red Hat zaczął się robić popularny pod SAP-a dopiero chyba, jeśli dobrze pamiętam, około 2 lat, ale dość mocno z sukcesem klienci zaczynają go wybierać. Jeśli połączymy to z IBM-em, no to jakby ten jeden z argumentów, że IBM jest właścicielem i technologii powerowej, i właśnie Red Hata, więc dla klienta daje to po pierwsze jeden punkt kontaktu, że w przypadku, kiedy mu się coś wydarzy z hardwarem, to zgłasza w to samo miejsce, kiedy mu się coś wydarzy z softwarem, też zgłasza w to samo miejsce, co jakby znacznie upraszcza rozwiązywanie i skraca czas rozwiązywania awarii.
Jasne. Ja pamiętam, u Was w labie jest dostępne środowisko SAP HANY, które właśnie bazuje na Red Hacie, na Ansible'u i to wszystko jest jednym kliknięciem, w 15 minut mamy gotowe środowisko, także myślę, że warto o tym wspomnieć dla klientów, żeby przyszli i zobaczyli.
Tu już może nie tyle co Power czy sam Red Hat, tylko właśnie wspomniałeś o Ansible, platformie jakby kolejnej Red Hatowej, która pozwala nam automatyzować w pełni procesy i tak naprawdę, tak jak ładnie mówisz, jednym klikiem uruchamiać cały proces stawiania kolejnej maszyny wirtualnej czy migracji systemu. Tak? Jakby możemy sobie to w pełni zautomatyzować i co najważniejsze, zarządzać całym systemem z jednego miejsca.
Wspomnieliśmy o Red Hacie, Ansible'u. Następnym krokiem, który każdego klienta czeka, myślę, to jest platforma do konteneryzacji, do orchestracji kontenerów, czyli OpenShift, popularne. Co tutaj IBM ma do zaproponowania swoim klientom?
No i to też jest dobre pytanie, bo bym tak samo wrócił na chwilę do open source'a, bo skąd się wziął w ogóle konteneryzacja i OpenShift? Od Kubernetes, tak? Tylko że to jest tak samo oprogramowanie open source i klienci troszkę się bali wejść w coś takiego, co jakby nie zapewnia im wsparcia, nie mają gdzie zgłosić problemu, czy kto im rozwiązać problem. No i tu odpowiedzią Red Hata było stworzenie właśnie takiej platformy Enterprise w postaci OpenShifta, która pozwala nam zarządzać całą konteneryzacją, orkiestrować, tak jak mówisz, jakby dać to pewność i bezpieczeństwo klientowi i jedno miejsce do zarządzania. Tak?
I dodatkowe narzędzia do Kubernetesów, bo tak jak
Tak, bo jest to pełna platforma, Która nam daje jakby wiele możliwości i dużo narzędzi, tak, do tego, do zarządzania, do tworzenia tak naprawdę tych kontenerów, do przełączania i automatyzacji.
No dokładnie. Dobrze, przeszliśmy tu szybko OpenShifta, wspomnieliśmy o nim, tak, i od razu nasuwa mi się pytanie, nasuwa mi się koncepcja Cloud Packi, tak, bardzo reklamowane w ostatnim czasie przez IBM-a, czyli narzędzia, które mamy dostępne, wyspecjalizowane pod konkretne działania. Cloud Pak for Data do danych, Cloud Pak for Automation do automatyzacji procesów, Cloud Pak for Integration, integracja, tak, czyli taka, jak klient poszukuje narzędzia do rozwiązania konkretnego problemu biznesowego, to dostaje takie właśnie narzędzie od IBM-a w postaci Cloud Packa, a Cloud Packi, jak wiemy, bazują na OpenShifcie, czyli zakładam, że na Powerach jak najbardziej możemy z tych Cloud Packów skorzystać.
Tak, większość Cloud Packów już jest dostępna na platformę Power. Do końca roku 2021 wszystkie Cloud Packi powinny być w pełni dostępne na technologii Power. Jakby wspomniałeś o Cloud Packu, to jest też ciekawe, zawsze co lubię, Cloud Pak nie ma nic wspólnego z cloudem, chociaż może działać w cloudzie.
Dokładnie.
A to jest takie trochę inne podejście do licencjonowania właśnie w wydaniu IBM-a. Teraz klient jakby nie kupuje jednej licencji, tylko może sobie kupić jakby małe pudełko licencji z zachowaną jedną licencją i po prostu sobie dokładać tam kolejne licencje, tak? Jakby co znowu daje większą elastyczność i możliwość skalowania oprogramowania. Tak?
No jasne, to jest ten. Dobrze, że powiedziałeś właśnie, że to jest, ma w nazwie cloud, ale teoretycznie nie ma nic wspólnego z cloudem, bo to jest nadal można zaimplementować on-premise u klienta w serwerowni, właśnie na serwerach Power. Ale jeżeli klient chce skorzystać, może skorzystać z clouda. Czy idziemy w kierunku budowania multiclouda w ten sposób?
Ja bym powiedział hybrid cloud, tak jak jest to w wydaniu IBM-a. I to jest właśnie też jakby kolejny etap nowoczesności tej technologii, że mimo tego, że stawiamy sobie systemy na OpenShifcie w modelu on-premise, no to właśnie konteneryzacja daje nam tą elastyczność, że możemy sobie jednym kliknięciem przerzucać nasze kontenery z wersji on-premise do naszego, powiedzmy, DRC w cloudzie. Tak?
Czyli jedna bolączka albo obawa klientów vendor lock jest załatwiona, tak? Bo z tymi rozwiązaniami możemy mieć to gdziekolwiek bądź, nie musi to być konkretnie jeden vendor.
Tak, to nam daje dużo większe bezpieczeństwo i szybkość działania, bo w momencie, kiedy przerzucamy kontenery z jednej, powiedzmy, z wersji on-premise na wersję cloud, to jakby jest tylko przesunięcie suwaka z jednej na drugą stronę, gdzie wcześniej w przypadku maszyn wirtualnych trzeba było jakby stawiać system od początku, przenosić, instalować, backupować i tak dalej. Tak? Przy kontenerach takiego już nie mamy, jakby kolejne ułatwienie dla IT, dla biznesu.
No dokładnie, czyli mamy nowy wymiar wirtualizacji w tym momencie, bo wirtualizacja na aplikacji. Mam jeszcze jedno pytanie związane z Thinkiem, który był ostatnio organizowany przez IBM-a i tam były główne hasła, które były powiedziane. Już wspomniałeś Hybrid Cloud, to jest bardzo taki ważny kierunek, który IBM wskazuje dla klientów, ale nie można zapomnieć o AI-u, Artificial Intelligence, sztuczna inteligencja i tutaj rozwiązania Power wiem, że są i że są wykorzystywane przez klientów. Możesz coś więcej?
Wiesz co, tak naprawdę bym powiedział, że sztuczna inteligencja coraz bardziej się pojawia w naszym życiu i to codziennym, i tym biznesowym. Ona pozwala ułatwić wiele procesów, po pierwsze bardziej zautomatyzować, usprawnić. I wiadomo, że jeśli pewien proces wykonujemy szybciej bądź bardziej wydajnie, przekłada nam się to na pieniądze. IBM oczywiście wspiera rozwój AI i to w formie właśnie on-premise, tak jak wspomnieliśmy o technologii Power, z procesorami Power i kartami GPU, tak jak i naszym oprogramowaniem na przykład Watson AI. Ale też jakby kolejnym krokiem IBM-a jest wprowadzenie platformy takiej jakby nadrzędnej nad całym HPC, że mamy taki optymalizator właśnie jeszcze tej niższej platformy. Tak jak powiedzmy teraz, jak trenujemy modele, to musimy ileś parametrów wprowadzić i każdy ten parametr w modelu sprawdzić, czy on będzie najbardziej wydajny. Mamy rozwiązanie, to jest, nazywa się BOA, które pozwala nam ograniczyć liczbę parametrów do absolutnego minimum, żeby ten czas trenowania i implementacji tego modelu był jak najkrótszy.
Wspomniałeś BOA. Co to jest dokładnie?
Bayesian Optymalizator, technologia właśnie oparta na Powerach, która pozwala jednostkom badawczym, czy te, które właśnie trenują modele, czy to w biznesie, zawęzić ilość jakby parametrów do sprawdzenia, do osiągnięcia tego najbardziej zbliżonego wyniku do idealnego. I to jest o tyle fajne, że jest to niezależne od platformy, na której to obliczamy, więc czy klient korzysta z technologii konkurencyjnej jednej czy drugiej, tak naprawdę BOA jest na górze i pozwala nam po prostu skrócić czas samego trenowania i potem wdrażania tej sztucznej inteligencji.
Okej, super. Widzę, IBM nie zasypuje gruszek w popiele i cały czas rozwija sztuczną inteligencję. Wspomnieliśmy Watsona, który jest od lat znany i to był pierwsza taka sztuczna inteligencja dostępna dla wszystkich, ale tutaj wspomniałeś BOA, także widzę tu coraz więcej w tym kierunku podążacie.
To tak naprawdę pokazuje, i tu jest też ciekawy przykład, jak sztuczna inteligencja może wpływać na życie każdego z nas. Jak wiadomo, mamy okres pandemii i była dość długa walka, żeby wynaleźć szczepionkę. I tutaj jedna z firm farmaceutycznych właśnie korzystała z naszego superkomputera Summit, opartego też o Watsonie, żeby szybciej jakby doprowadzić do powstania skutecznej szczepionki. I właśnie i Summit, i Watson pozwoliły na skrócenie tego czasu, stąd ta szczepionka mogła powstać w krótszym czasie.
Super, dzięki, fajnie było się z Tobą spotkać i do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia.